Witajcie kochani na kanale Wróżka Ada. Zapraszam dzisiaj wszystkie osoby, które są urodzone w znaku wodnika. Zapraszam na czytanie na marzec, który już będzie za kilka dni, marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na wstępie chciałam bardzo gorąco podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki i zachęcam do tego, żeby włączyć subskrypcję, włączyć dzwoneczek. Wtedy wiadomo, że nic Wam nie umknie z tego, co tu jest na kanale. I zapraszam teraz już wodniki do przekazu, do czytania na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co może przyjść, co może być wyzwaniem, co może być jakimś pozytywem, czymś wspierającym dla wodników na marzec. Marzec dwa tysiące dwudziesty drugi, wodnik. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I spójrzmy, jakie tutaj ogólne energie będą dla Was w marcu. To, co może być dla Was pozytywne, pomocne, co może być jakimś utrudnieniem albo wyzwaniem. A także zobaczymy, co jeszcze wodniki powinny wiedzieć na marzec. Jakie jeszcze dodatkowe informacje dla wodnika na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wodnik, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Dla najwyższego dobra wszystkich, którzy będą oglądać to czytanie. Spójrzmy na te energie ogólne. Taką wiodącą kartą tutaj jest karta arcykapłana, karta papieża. I ta karta mówi o tym, że dla Was, drogie wodniki, marzec to będzie taki miesiąc, w którym albo możecie sami siebie nawoływać, przywoływać do tego, żeby postępować zgodnie z własnymi zasadami, albo ktoś będzie Wam w pewien sposób narzucał bądź wymagał od Was tego, żebyście Wy dostosowywali się do tego, co jest powszechnie w społeczeństwie uznawane za tak zwaną normę. Mówię tak zwaną, ponieważ nie ma czegoś takiego jak ogólna norma, bo w zależności od społeczeństwa, w zależności od warunków, w zależności od tego nawet gdzie jesteśmy, w jakim kraju, to normą jest troszeczkę coś innego. Ale chodzi tutaj głównie o to, żeby starać się żyć w zgodzie z własnym sumieniem, z tym, co ja wyznaję i co nie jest sprzeczne z potrzebami innych. Czyli ja owszem działam, ale staram się robić tak, żeby inni na tym nie stracili, a ucierpieli to już na pewno nie. I tutaj, jak już zerknęłam na te karty, które są wszystkie, to możecie rzeczywiście mieć sporo do przemyślenia, czyli ta karta arcykapłana może Wam wielokrotnie w miesiącu, który nadejdzie, czyli w marcu, ale też w dalszej perspektywie, bo to jest karta z arkanów wielkich, to takie trzymanie się tego właściwego kursu, to dążenie do czegoś dobrego <clears throat> może Wam towarzyszyć przez nawet kilka tygodni. Marzec dla Was, drogie wodniki, to może być też czasem podejmowania decyzji między jednym działaniem a drugim działaniem i to może być dla Was tutaj takie dość trudne, albo przynajmniej będzie ten proces decyzyjny będzie Wam towarzyszył w wielu chwilach, w wielu dniach, które będą w marcu. I możecie liczyć też na jakieś dobre kontakty z innymi osobami. Ale rycerz kielichów często bywa taki niestały w uczuciach. Komuś coś powie miłego, pójdzie do innej osoby, powie trochę to samo. To nie jest tak, że on ma złe intencje, bo to jest w sumie bardzo, bardzo pozytywna energia, ale chodzi o to, żeby wiedzieć o, to, o tym, że rycerz kielichów To jest często taki ktoś, kto mówi komplementy dla ich mówienia, a nie dlatego, że tak czuje i myśli. Nie o to chodzi, że on jest nieszczery. On w tym momencie, kiedy do ciebie mówi, że słuchaj, fantastycznie wyglądasz, czy po prostu jesteś szalenie inteligentną osobą, czy świetnie, że to zrobiłaś, to zrobiłeś, to on naprawdę tak czuje i tak myśli. Ale to nie jest taka osoba, która mm, mogłaby być na dłużej w twoim życiu, bo rycerz kielichów potrzebuje takiego stałego zainteresowania swoją osobą, więc on owszem daje, ale on też otrzymuje, daje po to, żeby otrzymać. Więc y, mogą się tutaj takie osoby w waszym życiu też pojawić. Y, jeżeli chodzi o to, co będzie wam sprzyjało, co będzie wam pomagało, to z całą pewnością y, to będzie taka duża zdolność do y, podążania za wydarzeniami, które będą do was przychodziły. I rzeczywiście koło fortuny wam wręcz gwarantuje, że tutaj nie poprzestaniecie na tym, żeby się zastanawiać, co zrobić, chociaż tego też będzie sporo, ale macie tutaj przed sobą taki czas, który będzie dla was sprzyjający, że nawet jeżeli to będą różnego rodzaju sytuacje, czy też wydarzenia, to one będą powodować wasz wzrost. One będą powodować, że będziecie się czuć bardzo dobrze, tak emocjonalnie bogato, częściowo za sprawą tego rycerza kielichów, ale też częściowo za sprawą tego, że będziecie mieć poczucie, że wy idziecie właściwą drogą, czyli też tutaj za sprawą tego arcykapłana. I to, co może wam bardzo pomagać, to jest wsparcie ze strony otoczenia. Czwórka buław jest taką kartą, która mówi o świętowaniu, o radości, ale to nie bierze się znikąd, to bierze się stąd, że jakieś osoby, które nam są bliskie w jakiś sposób, to nie musi być koniecznie rodzina, to nie muszą być jacyś tacy przyjaciele na śmierć i życie, ale to jest efekt tego, że razem robiąc coś, razem działając, dochodzimy do jakichś wspólnych efektów z tych działań i możemy się wspólnie z tego cieszyć. Więc to wsparcie otoczenia to tutaj myślę, że będzie miało bardzo, bardzo duże znaczenie dla Was, drogi wodniki, w marcu. To, co może być dla Was takim czymś trudnym, czymś, co możemy też uznać za wyzwanie swojego rodzaju, to jest to, że w jakiejś sferze swojego życia, czy to w sferze pracy, czy to w sferze relacyjnej, czy też w czymś, co do tej pory robiłyście i robiliście, że ta sfera to coś, co do tej pory Was w jakiś sposób przyciągało, podobało Wam się, napędzało jakoś do, do działania, to się już kończy w sposób naturalny. Tak jak wygasają na przykład nasze jakieś zainteresowania, albo tak jak um, zaczynamy czuć, że gdzieś z kimś jest nam coraz bardziej nie po drodze i to nie ma nic wspólnego z konfliktem czy z jakąś złością, tylko po prostu nagle okazuje się, może nie nagle, ale okazuje się, że relacja z tą osobą, czy sytuacja w tym miejscu konkretnym jest taka, że tam mnie już nic nie ciągnie, już z tego nic ani nie jestem w stanie dać, ani otrzymać. I może dla Was to być trudne, jeżeli chodzi o tego typu doświadczenie, to właśnie uświadomienie sobie, że coś tutaj się w Waszym życiu kończy. Ale skoro się coś kończy, to po to, żeby się zaczęło. I tutaj możecie mieć trudność z takim, jeżeli by to miało dotyczyć spraw albo miłosnych, albo w ogóle uczuciowych, ale niekoniecznie na poziomie miłosnym, partnerskim, tylko w relacji z kimś, to może być tak, że ciężko Wam będzie jakoś to przetrawić, przyjąć do wiadomości, że jakieś tutaj relacje mogą się kończyć, ale już gdzieś za rogiem wkrótce jest jakaś kolejna relacja. Możecie mimo jakiegoś poczucia niezadowolenia, to możecie mieć takie też poczucie, że szkoda tej relacji, czy szkoda tego wszystkiego. Więc tutaj mogą być jakieś takie trudności w zaakceptowaniu tego, że życie tak naprawdę jest podróżą i jest zmianą, jeżeli oczywiście pozwolimy staremu odejść po to, żeby weszło nowe. I to, co może być dla Was trudne w pewien sposób, to może być albo osoba, albo sytuacja, albo działanie kogoś, kto jest taką osobą bardzo mocno sprawczą. Ktoś może chcieć Wam coś narzucić. To może mieć związek albo właśnie z tymi wartościami, ale równie dobrze, a raczej prędzej bym powiedziała, że to może dotyczyć jakichś spraw, powiedzmy, zawodowych przede wszystkim, ale życiowych również, ale w takim zakresie, że jest ktoś, kto obiektywnie rzecz, rzecz biorąc jest człowiekiem doświadczonym i takim, który chętnie Jest mentorem dla innych, ale może być tak, że będziesz, wodniku, miała i miał problem, żeby dopuścić tą osobę taką do siebie. Możesz ją postrzegać jako kogoś, kto w sposób nieuprawniony przez ciebie wchodzi w twoje życie, próbuje coś za ciebie załatwiać, czy doradzać tobie w najlepszym wypadku i to może być dla ciebie trudne, problematyczne. I to, co tutaj możecie jeszcze, czego się możecie spodziewać, to jest przede wszystkim energia dwóch królowych, królowej mieczy i królowej pentakli. Królowa pentakli zwana jest też małą cesarzową. To jest taka energia bardzo ziemska, bardzo taka płodna, kreatywna, taka, która naprawdę potrafi wycisnąć super zadowolenie i na maksa zadowolenie z różnego rodzaju takich nawet przyziemnych, powiedziałabym, spraw, ale to jest, w tym też tkwi siła tej królowej, że ona nie przejmuje się nie wiadomo czym. Ona wie o tym, że życie ma swoje, swój rytm, że często życie jest podporządkowane pewnym procesom, pewnym fazom, takim jak pory roku na przykład. I to niekoniecznie takie pory roku wprost, chociaż marzec to nam się kojarzy już z wiosną, więc to też możesz poczuć, wodniku, że jakieś takie nowe siły z tą wiosną do Was i w Was wstępują, ale to może dotyczyć również tego, że jakieś, że możesz poczuć w marcu, że jesteś na takim etapie życia, kiedy czujesz, że kwitniesz, że to jest Twój czas, że to jest ten czas, kiedy Ty możesz sięgnąć po wiele. Ty możesz tutaj naprawdę już oczekiwać jakichś plonów, jakichś efektów swoich działań i być może dlatego ktoś taki, kto może i wiele lepiej, może i wie lepiej, ale niekoniecznie będziesz chcieć go słuchać, to taki ktoś może jakby być nie do końca dla Ciebie tutaj do, do przyjęcia, bo Ty masz przekonanie, że masz wystarczające umiejętności, wystarczające zasoby, zdolności, możliwości, żeby z życiem sobie poradzić. A jeszcze Królowa Mieczy, która Mniej doświadcza, bo Królowa Pentakli bardziej doświadcza, ona jest bardziej skoncentrowana na działaniu, na takim pragmatyzmie. Natomiast Królowa Mieczy jest, ona siedzi w głowie, to są różnego rodzaju pomysły, to jest na chłodno patrzenie na różne osoby i na różne wydarzenia, bardzo na chłodno. I wtedy, kiedy trzeba, to ta królowa się nie zawaha przed tym, żeby powiedzieć, co myśli. Czasami mówi to w taki sposób, że w pięty idzie, ale też nie zawaha się użyć miecza, żeby odciąć się od jakichś wpływów czy od jakichś osób, które uzna za niepotrzebne w tym momencie. Ale jakby na styku tych dwóch energii, Królowej Pentakli, Królowej Mieczy, na styku tego mogą się tutaj pojawić takie sprawy w marcu, które nie będą może jakoś mocno rzutowały na cały miesiąc i też nie będą trwały przez cały miesiąc, ale pokażą się w postaci jakichś wydarzeń czy sytuacji takich, kiedy na przykład właśnie zastanawiając się nad tym, w którą stronę pójść, gdzie zaangażować i w co zaangażować swoje siły, to będziesz tutaj z jednej strony obawiać się, martwić, czy sobie dasz radę i właśnie którędy, którędy ta droga ma prowadzić. Zwłaszcza, że tych wydarzeń będzie dużo, a otoczenie, no i ty sama, i ty sam będzie od was wymagało, żeby trzymać tej ścieżki jakiejś takiej, którą do tej pory kroczyłaś, czy kroczyłeś. Więc tutaj mogą przyjść różnego rodzaju obawy, lęki, ale też taka potrzeba zastanowienia się bardzo głębokiego nad taką sytuacją, co też jest spójne z przekazem tej Królowej Mieczy. Ale energia Królowej Pentakli doda Ci odwagi. O ile Królowa Mieczy jest taką energią, która z jednej strony pokazuje, że siedzisz bardzo w głowie, że zastanawiasz się nad różnymi kwestiami z różnych perspektyw i to nie jest złe, ale czasami może być tak, że ty właśnie w którymś momencie utkniesz w tej decyzji, którędy ja mam pójść. Ale pozytywny wpływ Królowej Pentakli objawi się właśnie tym, że ty się owszem zastanowisz, ale z ogromną energią ruszysz do tego, żeby Zwłaszcza bronić swojego zdania, pokazywać innym, że to ty masz rację, że ty wiesz, którędy ta twoja droga przechodzi i możesz być osobą bardzo, bardzo taką skuteczną i sprawczą, wcale nie gorszą od tego cesarza. Tak więc bardzo ciekawy tutaj czeka Was miesiąc, drogie wodniki, taki pełen wydarzeń, ale też pełen takiego z jednej strony zastanawiania się, porządkowania, czy w zakresie relacji, czy też w sytuacjach różnych, w które, w które wejdziecie. Będzie sporo radości, sporo powodów do zadowolenia, ale też będzie to czas taki, kiedy trzeba będzie zobaczyć, na ile jestem osobą samodzielną i na ile jestem w stanie zostawić przeszłość, która już mi nie służy. Takie tutaj energii pokazuje Wam tarot. Za chwilkę zapytam jeszcze kart wyroczni, co dla Was, drogie wodniki, ma do przekazania, mają do przekazania karty wyroczni. Proszę o informację dla osób urodzonych w znaku wodnika, co może mogą doradzić karty wyroczni na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co może być przesłaniem, radą lub ostrzeżeniem dla wodników. I spytajmy jeszcze drugiej karty, talii wyroczni. Jeszcze jednej talii wyroczni spytajmy, co istotnego trzeba wziąć pod uwagę, co radzą karty wyroczni wodnikom na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przede wszystkim te karty mówią o tym, żebyście w marcu wykazały i wykazali się cierpliwością, bo może się okazać, że to godzenie się ze, z jakąś, z odejściem jakiegoś starego porządku czy jakiejś relacji, to takie zastanawianie się i praca nad jakimiś negatywnymi, zwłaszcza negatywnymi przekonaniami czy obawami, że to będzie trwało, że to nie będzie tak, że już powiedzmy, nie wiem, tam piątego czy ósmego marca to się wszystko zakończy, bo wygląda na to, że nie, że tutaj ta praca taka, y, która będzie polegała na oczyszczeniu swojego umysłu, przede wszystkim na oczyszczeniu umysłu y, z jakichś negatywów, z jakichś krępujących Ciebie, blokujących Ciebie wodników przekonań, to może trwać cały, cały miesiąc, bo o tym tutaj ta karta mówi, ale mówi też o tym, że Ty będziesz mieć dużo możliwości, dużo możliwości, dużo siły sprawczej do tego, żeby rzeczywiście uporządkować jakieś sprawy w swoim życiu lub też myślenie o jakichś ludziach czy o jakichś sprawach. I efektem tego będzie takie, powiedziałabym, wręcz odrodzenie się, ale nie tylko z powodu tego, że Ty się uporasz z tymi różnymi jakimiś trudnościami, ale dlatego też, że ludzie zaczną odpowiadać na to, na to, jeżeli się będziesz coraz bardziej otwierać na takie te wydarzenia, które zwiastuje koło fortuny, jeżeli będziesz gotowa i gotowy na różnego rodzaju nawet eksperymenty i nawet zmiany takie, które tutaj zapowiadała Królowa Denarów, bo tak jak z wiosną wszystko się zmienia w przyrodzie, tak widać, że w Twoim życiu, drogi wodniku, też te zmiany będą tutaj przychodziły i Ty zobaczysz, że życie jest piękne, życie jest bardzo różnorodne i jakby nie trzeba się kurczowo trzymać jakichś przyzwyczajeń czy czegoś, co już jest po prostu zwyczajnie nie dla Ciebie, tylko korzystać z tego życia, korzystać z uroków tego świata, można tak to ująć, po to, żeby rozwijać się i budować coś bardzo korzystnego dla siebie, coś nowego. I może też tak być, że właśnie to, co Cię może trochę tutaj nawet i powiedziałabym denerwować, to jest taka opieka z zewnątrz. Ty możesz ambicjonalnie na przykład podchodzić do kogoś, kto będzie chciał Cię w jakiś sposób wesprzeć czy doradzić. Szczególnie ta osoba, którą reprezentował tutaj cesarz. Ale naucz się również przyjmować, a przynajmniej wysłuchać to, co mają inni do powiedzenia.
Ty sobie to rozważysz, ty się zastanowisz, czy to warto brać pod uwagę, czy nie. Natomiast nie zamykaj się. Nie chodzi o to, żeby tak bezkrytycznie podchodzić do jakichś sugestii innych osób, ale też nie chodzi o to, żeby całkowicie odrzucać tą protekcję, to wsparcie, tą taką tworzenie takiej troszeczkę atmosfery ochronnej wokół ciebie, czy wokół właśnie jakichś sytuacji, które tego po prostu potrzebują. Cóż, drogi wodniku, życzę Ci, żebyś umiała, żebyś umiał zobaczyć to, co jest najistotniejsze dla Ciebie, żeby postępować zgodnie z tym, w co wierzysz, ale też nie zamykać się na różnego rodzaju nowości. Nie, na, nie, nie negować rozwoju, nie negować wsparcia. Po prostu iść z prądem życia, iść z tym wszystkim, co do Ciebie przychodzi, dostrzegać tą różnorodność, która jest wokół Ciebie. Może to jest właśnie czas, żeby nie patrzeć tak bardzo tunelowo, czyli od do, tylko żeby rozszerzyć to patrzenie na świat, żeby dostrzec te różnego rodzaju takie i blaski, cienie, ale też różnorodności wokół siebie, wykorzystać tą swoją moc i wykazać się naprawdę cierpliwością, cierpliwością do siebie i do innych, czego ja Tobie bardzo gorąco życzę, wodniku, zwłaszcza w marcu. Serdecznie pozdrawiam.